Witam, witam serdecznie. Mamy piątek. Weekendu początek, więc no, trzeba się cieszyć. <laughs> Trochę mi słów brakło. Co, kochani, dzisiaj? Dzisiaj no, moje kropielniczki kończę. Robię dość spore przemeblowanie w domu. Stwierdziłam, że część trzeba wywieźć rzeczy do pracowni, część przemeblować i bardzo możliwe, że uda się przewieźć piec do pracowni i będę miała jakieś ogrzewanie. Jest przygotowany do transportu. Jak się uda, to Wam o tym powiem. I będzie jakiś postęp w końcu. Ale zanim to nastąpi, to pokażę Wam moje prace. Nie są skończone z tego względu, że nie mam modeliny w Action i mam problem, żeby to ogarnąć. Na chwilę obecną muszę czekać, aż przyjedzie. Jest na Allegro, ale jest droższa, bo kosztuje prawie 11 zł, a w Action kosztuje 6, więc czekam na dostawę. I tyle. Więc tak, no częściowo tutaj muszę zrobić ramkę jeszcze, bo to jest sam wkład do ramki. Jest niebieska, to jest tkanina, zwykła szmatka kuchenna, ściereczka, którą po prostu zamoczyłam w kleju i tak to wyszło. Tu mi się taka jakby ręka zrobiła, ale to tak nie wiem, co z tym zrobić. Zostawię chyba. Kropielniczka jest z muszelki, ornamenty są. Tak wygląda. Tył jeszcze nie jest zrobiony, muszę go utwardzić jeszcze klejem i tu macie przykład, jak to jest wykonane. To jest ta właśnie ściereczka jeszcze nieskończona. To jest jedna. Druga to jest ta z kieliszka. Tu jest eksperyment z farbami, bo nie wiem, czy zrobić niebieską, czy różową. Na razie jest pół na pół. To muszę poprawić, bo mi trochę krzywo wyszło. Więc to jest deska zwykła, więc tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy niebieską, też na desce, też tam do wykończenia. Na razie no nie mam czasu, bo muszę przygotować to wszystko do wywózki i ten piec i poświęcam się temu. Ile zrobiłam, to zrobiłam. Tu też jest masa modelinowa, jest wycisk zrobiony, ornamenty.
Jakaś taka zestresowana jestem. Powiem Wam, że wstałam o 3 rano. Znaczy usnęłam wczoraj o 20, bo byłam tak zmęczona, bo rozładowywałam też auto. I po prostu aż mi się ręce trzęsły. Dawno nie pracowałam fizycznie tak intensywnie, nie rozładowywałam się, nie załadowywałam. O, mam świetną lewą stronę, <laughs> zobaczcie. Jeszcze z farby oczywiście ubrudzony. Komuś się spodobał, jak to mówią. Widzicie, guziki są na lewą stronę, ale numer. No ale nieważne. Tutaj zrobiłam taką zieleń butelkową z czernią. To będzie jeszcze pozłocone. I tak wyszło. To jest otwieracz, kochani. Tutaj do zawieszenia kupiony w Action kiedyś. To też jeszcze muszę wykończyć tył. Tak wygląda przód. No i mamy coś takiego. Można to wykorzystać jako świecznik. Tu można świeczkę postawić, to jest metalowe. No może nie, bo tutaj jest drewienko, mogłoby się zahajcować. Ale sztuczny lampion jak najbardziej, albo ledy można sobie włożyć. Może być to pojemnik na jakieś przyprawy dodatkowo. I tak to wyszło. I ostatni, coś takiego, zielony jest. Też jeszcze wymaga takich niewielkich poprawek. Myślę, żeby go tutaj jeszcze nie przymocować. Znaczy on się trzyma dość mocno, ale tak mam coś potrzebę, jakby tam jeszcze coś dodatkowo włożyć. I jest zielony. Tutaj jeszcze te złocenia muszę troszkę poprawić. No ale tak jak mówię, mam mało czasu teraz. I ta skrzyneczka, na razie ją zrobiłam na taki pudrowy róż przecierkowy. Tu będzie aniołek na środku. I oczywiście ornamenty jeszcze przyjdą. Myślę, żeby tą dziurkę na zamek zamaskować, dać też ornament. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I co jeszcze mam pokazać? Aha, moją karawkę. Jeszcze muszę drugą stronę zrobić, ale mniej więcej wygląda tak. Ten mój korek, który zrobiłam samodzielnie z modeliny.
Także już jest prawie gotowa. U mnie wszystko jest prawie. No i przyniosłam sobie takie czyste talerze dwa z pracowni z zamiarem namalowania na nich coś tutaj. To jest Lubiana nasza. Talerze czyste. I na jednym zrobiłam eksperyment, bo mam pisaki do szkła i do porcelany. <laughs> Zrobiłam piesokonia. <laughs> Piesokoń. No, tak wygląda. To taki motyw trochę dla dzieci, bajkowy. Nie wiem dlaczego akurat taki, ale taki wyszedł. No, taką mam wyobraźnię i tyle. Więc coś takiego. Na ten drugim będzie pewnie coś innego, ale jeszcze nie wiem co. Mogę też nakleić te transfery, ale to nie będzie raczej do użytku. I no. Brakuje mi dzisiaj słów. No, rozbiegana jestem po prostu bardzo. Przyglądałam wszystkie moje ciuchy, które już zimowe, wyciągnęłam sweterki, <laughs> jakieś spodnie, pochowałam wszystkie letnie. No już pora najwyższa, trochę też już mi zajęło czasu, żeby to ogarnąć. No jeszcze mi tam trochę rzeczy, jeszcze trochę muszę zrobić. No ale już powolutku do przodu. No cieszę się, gdyby się ten piec udało przewieźć, bo byłby to jakiś duży postęp w pracowni, można by tam było już troszkę działać więcej. I kupię sobie taki zegar czasowy, bo ja mam tam taryfę zamontowaną, że w ciągu dnia od 10 do 17 mam tańszy prąd, więc kupię sobie taki zegar na Wi-Fi i jak będę miała przyjechać, to po prostu sobie włączę go wcześniej, żeby mi się nagrzało i będę mogła pracować, żeby mieć tam jakieś warunki do pracy. No i tam chyba będę musiała, ja już wiem, po co były te relingi tam w tej pracowni, bo tam po prostu wieje od okien i ktoś po prostu zakładał na zimę zasłony, żeby było po prostu cieplej od tych szyb. Ja chyba zrobię to samo, że też tam założę takie zasłony. Zrobi się tak trochę, wiecie, tak pałacowo, takie kotary pozakładam i zobaczymy, jak to <laughs> będzie wyglądać. Jak będzie źle, to ściągnę. No po prostu mam tam trochę tych zasłoń, firanek, coś tam wymyślimy.
No, ale teraz no wszystko mi się znowu przesunie przez to sanatorium, no i też będzie to no trochę kłopot dla mnie, a z drugiej strony no muszę jechać, jak już czekam 1,5 roku, to w końcu już mogę pomyśleć o jakimś odpoczynku, bo potrzebuję. Oczywiście cały swój majdan malarski zabiorę, tak samo jak do Ustronia. Nie ma opcji, żebym ja tam siedziała i nic nie robiła, bo po prostu ja tam zwariuję <laughs> bez, wiecie, żeby coś w rękach robić, malować, rzeźbić, będę sobie robić moje te różne dziwadełka z modeliny. No i tyle. No i co ja Wam jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? Cieszę się, że już jest ten piątek, cieszę się, że jutro będę miała gości. Właśnie w ramach takich pomocy przy różnych rzeczach, którym sobie nie radzę. I okej, coś do przodu. Cieszę się bardzo. Czuję się w miarę dobrze. Moje specyfiki to są takie ampułeczki. One są, miałam Wam pokazać, więc tak pokazuję tylko. Jakby ktoś chciał wiedzieć więcej na temat tego, no to tylko wiadomości prywatnej, nie mogę reklamować leków, więc to brałam na nerki. Są też na kręgosłup, na przeziębienie, różne tego rodzaju specyfiki z tej firmy i no, są, myślę, że skuteczne. Ale oprócz tego jeszcze piłam również tą pastę ziołową, która jest na nerki, <laughs> której też nie będę wymieniać nazwy, no bo wiecie, teraz są takie te obostrzenia, że to po prostu głowa boli. Nawet się dowiedziałam, że jakbym chciała coś sprzedać, co ma w swojej nazwie lecznicze, to nie mogę. <laughs> Muszę mieć mnóstwo pozwoleń, certyfikatów, żeby móc to sprzedawać, więc <laughs> to też taka głupota, no ale cóż, no taki mamy klimat w naszym kraju. Coraz więcej obostrzeń, coraz więcej podatków, coraz więcej jakichś głupich przepisów. Nie wiem, do czego ten świat zmierza. No jest to uciążliwe, trudne, niepotrzebne.
No i się też nie dziwię, że duża część osób wyjeżdża, szuka jakichś alternatyw poza granicami, no bo po prostu na chwilę obecną wszystko stoi na głowie. Nie wiem, co to dalej będzie. No, miejmy nadzieję, że coś się zmieni na lepsze, ale kiedy to nastąpi, tego nikt nie wie. Jednym się żyje dobrze, innym gorzej. No co zrobimy, no. Tak sobie dusza nasza wybrała swój rozwój i chyba tak trzeba się z tym pogodzić. No, można to zmieniać na różnych pokładach naszej świadomości, podświadomości, ale to jest długa i ciężka, żmudna praca i można by na ten temat mówić mnóstwo, tylko może nie dzisiaj. Kiedyś Wam jeszcze wspomnę o tych metodach, jak zmieniać swoje programy. Ja myślę, że trochę ich pozmieniałam. Jest na chwilę obecną tak w miarę stabilnie. Jak to niektórzy mówią, ujowo, ale stabilnie, nie? <laughs> I często tak na terapii się mówiło właśnie, że śmialiśmy się, że jest trzy kropeczki ujowo, ale stabilnie. Więc oby tak dalej, przynajmniej to stabilnie, żeby było. No ze zdrowiem, no tak różnie z tym zdrowiem, w tym już moim wieku, no to wiadomo, że już tam jakieś dolegliwości się pojawiają, ale przechodzą jeszcze. <laughs> Mam nadzieję, że nie zostaną na dłużej. No oczywiście jakieś tam problemy z kręgosłupem mam, bo mam przecież tą moją przepuklinę, ale zaboli i przechodzi, więc daję radę. Coś tam strzyknie gdzieś tam w brzuszku, coś zaboli, coś, jakiś skurcz się pojawi. No i te nerki ostatnio, no ale to wiadomo, że też jesień, więc wszystko się odzywa, bo organizm się przestawia na tory zimowe. Później na wiosnę będzie to samo, będą nas bolały zęby, <laughs> kości i tym podobne sprawy znowu nas przytłoczą. Mam nadzieję, że jak najmniej tego będziemy odczuwać i przejdziemy przez ten etap jesienno-zimowy i zimowo-letni w miarę stabilnie i bez żadnych dolegliwości albo w jakichś takich małych dawkach.
Tyle, kochani, trochę jakoś tak nieskładnie mówię, przepraszam Was, ale coś jest nie tak z moją koncentracją. Być może to, że wstałam o 3 <laughs> rano i nie mogę się jeszcze tak jakoś dobudzić, albo się już chcę położyć znowu, bo przecież to środek nocy, żeby wstać o 3 rano, a jest która chyba 8 i już jestem zmęczona, ale jeszcze muszę dużo rzeczy zrobić, zanim to zrobię, bo no nie mogę tego odpuścić. Muszę poukładać, muszę przygotować wszystko, część rzeczy wywieźć, no i działać, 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 do przodu, posuwamy się i idziemy po swoje. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, radości i przyjemności. Trzymajcie się cieplutko.